Dzień dobry, cześć i czołem. Tak, wiem, pytacie, skąd się wziąłem. Sam się czasami pytam. Chciałem Wam dzisiaj pokazać coś odnośnie różnicy cen panujących części. Czyli znowu to źle słówka ubrałem. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, coś chciałem Wam pokazać. Więc chciałem Wam pokazać, jaka jest różnica cen części do samochodu Porsche 928, a chyba w ogóle marki Porsche, w stosunku do cen części innych marek, bądź też innych samochodów lub modeli. Tak? Taki oto halogen, czyli zwykłe szkło, zwykła plastikowa obudowa, zwykła żarówka w środku, kosztuje cenę, jaką macie w opisie na dole, żebyście zajrzeli. Tak? Więc sami porównajcie to w stosunku do cen halogenów z innych marek, gdzie można dostać pełno używek i tak dalej. Do tego auta nie dostaniecie używki w dobrym stanie, w ładnym stanie i żeby normalnie działała, więc zostaje Wam kupić nowy. Na szczęście jest dostępny. A w ogóle taką największą jakby ceną, która mnie zdziwiła w tym samochodzie, to jest kawałek wykładziny, a nawet nie wykładziny, kawałek materiałowej rolety do bagażnika. Może ma 1,50 m na 1,20 m. Kosztuje na zamówienie 3650 zł netto, ale jest dostępna jeszcze, kilka sztuk zostało na świecie. Także ceny części do tego auta w stosunku do cen innych są no duże. Może tak bym to nazwał, po prostu. Pozdrawiam.